Siemano, na Roblox Driving Empire wleciał naprawdę mocny update. Dodali ponad dwieście bodykitów, głównie do Toyoty Supry Mark trzy, Mark cztery i Toyoty A osiemdziesiąt sześć. Nie zapomnijcie zostawić lajka, suba na tym kanale, no i lecimy. Zresztą sami zobaczcie, jak mocno można przerobić Toyotę Suprę Mark trzy. No ja tutaj przed nagrywką już ją sobie troszeczkę przerobiłem, zobaczcie, wrzuciliśmy fajne felgi, one są chromowane, bardzo ładny, ciemny, granatowy lakier i oprócz tego to co najlepsze, czyli właśnie te nowe bodykity. Już wchodzę, żeby wam to pokazać i na start mamy wiele dodatków, które można położyć na dach. No ja tutaj zdecydowałem się na zwykłą antenkę od radia, ale zobaczcie, mamy wloty. Ten konkretny wlot mega przypomina mi po prostu Peugeota z filmu Taxi. Oprócz tego jakieś wloty podwójne. W ogóle taki dach, który przypomina targę, tak jakby dało się ten dach zdjąć. Inne wloty, jeszcze inne wloty. Tutaj mamy wlot właśnie też na takim czarnym dachu. Tutaj mamy blendę przeciwsłoneczną, jakiegoś jeszcze tam takiego ducktaila da się założyć. Naprawdę sporo tego dodali. No ja zostaję przy tym rekinku, którego mam. Oprócz tego dodali dużo różnych masek. Między innymi są różne wloty. Jest maska taka szara, jest maska karbonowa, którą ja wybrałem, bo zobaczcie, ta poprzednia jest szara, ta, którą ja wybrałem, ona jest karbonowa. Plus mamy jakieś takie bardziej sportowe. Zobaczcie, jak one tutaj są śmiesznie zapinane do auta. To też jest karbonowa. Także masek też naprawdę dodali sporo. Spoilerów już nie tak dużo do tego modelu, bo tylko cztery. Zobaczmy, jaki mamy wybór. Pierwszy spoiler niziutki, drugi, no już naprawdę pokaźny, trzeci to ten, który ja wybrałem, on mi podoba się najbardziej. Czwarty wygląda w ten sposób, ja zostaję przy tym trzecim. Oprócz tego sporo, naprawdę sporo lusterek. Ja zdecydowałem się na takie karbonowe, uważam, że pasują one bardzo dobrze do tego auta. Toyotę Suprę oczywiście ja trochę zglebiłem, prawie zawsze to robię, ale gleba nie może być za duża, w tym przypadku wyszła w sam raz. Do tego wysunięte trochę opony, żeby spasik był lepszy. No i oczywiście Supra ulepszona jest na maksa, praktycznie wszystko, zobaczcie, mamy na złotych częściach, także pora przetestować, ile ta Supra jedzie. Dobra, respimy naszą Suprę, wygląda przekozacko. Może wrzućmy ją sobie jeszcze na neutrala, przygazujmy. Mamy ją na neutralu, zobaczmy, jak to gada. Płomienie lecą, ale niestety dźwięki w Roblox Driving Empire mogłyby być trochę lepsze. Wracamy do automatu, lecimy sprawdzić V-Maxa, wyjedziemy sobie tutaj na prostą, oczywiście rozpędzamy się od razu z nitro. Już mamy sto pięćdziesiąt na budziku. No i lecimy, lecimy. Wlatujemy już na most, mamy prawie trzysta na godzinę. dwieście siedemdziesiąt, ja użyję nitra. Mm, I uwaga, z górki V-Max trzysta trzydzieści dwa, trzysta trzydzieści plus nitro. I V-Max, moi drodzy, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt około. Nie jest to najszybsze, ale sami zobaczcie, jak się prezentuje. No uważam, że te bodykity, które dodali, bodykity, tak naprawdę maski, spoilery, nie są to pełne bodykity, ale tak czy siak uważam, że naprawdę świetny dodatek do gry, bo póki co mocno modyfikować można było tylko i wyłącznie Skyline'a R trzydzieści trzy, Nissana G T R-a i tak naprawdę to chyba tyle. Drugie auto, do którego sprawdzimy sobie bodykity, to zobaczcie, jest to Toyota A E osiemdziesiąt sześć. Moja oczywiście jest pomalowana na biało, jest to takie nawiązanie do Initial D.
Felg to tu praktycznie nie zmieniałem, fajne takie malutkie, one bardzo dobrze tu pasują, ale co najważniejsze, sprawdźmy te nowe bodykity. Mamy tutaj zakładkę opcje fabryczne i ponownie cztery zakładki. Zaczynamy od dachów. U, i w tym przypadku mamy inne dachy. Pierwszy, antenka po prostu. Jo, po prostu małe antenki jakieś. Okej, drugi, co to jest? Drugi to jest jakaś nakładka, na białym lakierze tego za dobrze nie widać. Trzecie to mamy wloty. Czwarte takie z tyłu tutaj czarne elementy, które rozbijają wiatr, coś w tym stylu. No i blenda przeciwsłoneczna. Ty, ja zostanę przy tej antence, człowieku, C B Radio mamy. Krz, krz. Normalnie w naszej Toyotce, nieźle. Oprócz tego maski, yy, wloty na masce. Kurczę, przelakieruję ją na chwilę, widzowie, żeby było coś w ogóle widać. Dobra, na chwilę Toyotka będzie niebieska, chociaż może ją zostawimy, wygląda całkiem ładnie. Yy, różne maski, różne wloty, ale inne wloty niż w przypadku Supry Mark trzy. Yo, tu jakie wycięcie w ogóle. Nieźle, nieźle, przydałby się chyba większy silnik pod takie wycięcie. Kurczę, sam nie wiem, na co się zdecydować. Chyba ten taki normalny, ten chyba najlepszy, po prostu zwykły wlot na masce. trzy tysiące dolarów, nie za dużo. Oprócz tego cztery spoilery. Ho, ho, ho! Nie, dobra, to jest przesada. Patrzmy drugi. O, ten jest fajny, ze smakiem. Tutaj ducktail jakiś, okej. <laughs> I ten w kolor, ale też wielki. Weźmiemy sobie ducktaila, weźmiemy ducktaila i lusterka. No zobaczcie, tu są zwykłe takie zdziadziałe lusterka. Oczywiście mają one swój klimat, ale jak ktoś się chce ścigać, to może karbonowe. Uuu, a te są w ogóle jaki klimat mają. Wlećmy w karbon, wlećmy w karbon. Nasza fura będzie trochę lżejsza i zostawmy niebieski kolor w sumie. Toyotki A E osiemdziesiąt sześć nie będę maksował, ale zobaczmy jeszcze, jak ona wygląda w świetle dziennym. No i sami zobaczcie, tak się prezentuje Toyota po przeróbkach. Mamy tutaj wymienioną tą maskę, jest wlot, no i co najlepsze, przez ten wlot widać detale w silniku. Także trzeba przyznać, że Driving Empire naprawdę się stara i chyba ma obecnie najlepiej zrobione modele we wszystkich grach motoryzacyjnych na Robloxie. Dodane mamy antenki i ducktaila, no moim zdaniem prezentuje się to naprawdę spoko. No i pora na najlepsze, czyli Toyota Supra Mark cztery, jedno z moich ulubionych aut. Dobra, wlatuje Supra, zobaczcie, ja ją mam całkiem fajnie zrobioną, fajny granat, felgi, takie tri-społki. No muszę przyznać, że ta, którą ja tutaj jeżdżę na co dzień, to po prostu wygląda bardzo clean, ale nie zaszkodzi zobaczyć, jakie bodykity dodali. Ponad sto pięćdziesiąt elementów do tej Supry jest dodane. Ja jej nawet nie mam wymaksowanej, yo. Opcje fabryczne. Uuu, sporo. Boczne dokładki w ogóle, side skirty, ale dużo. Karbonowa, kolejna karbon, true carbon. Yo. Aero trim i aero trim czym się różni od basica? Większy wlot tu jest. O kurcze, ale dołożyli dużo. Ciekawe, czy one wszystkie mają taką samą nazwę, na przykład Y, T D R Carbon, dobra, załóżmy na przykład T D R Skirt, nie karbonowa, T D R i czy inne elementy też będą z T D R-a? <gasps> Yo, tytanowy wydech. Taki był normalny. Street się nie różni prawie niczym. Chromowany i tytan. No ja dam chrom, te tytany w tej grze aż tak mi nie siedzą do końca. Na dach coś można założyć. Można zrobić targę. <gasps> Patrzcie, karbonowy dach. Normalnie to ona wygląda jak targa teraz. Ale sztos, nie, wlotów nie biorę, takich y, żadnych tutaj wlotów nie, ale po prostu jakby karbon i ona wygląda jak targa. Yo, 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 dobra, to jest mega mocny dach, tak szczerze. Ten dach bardzo mi się podoba. Rear bumpers, no i właśnie, zobaczcie, jest tak chyba jak mówiłem, czyli możemy wziąć T D R-a, tylko że on jest karbonowy T D R. A ja bym chciał zwykły T D R, nie ma zwykłego, jest T D R Wing, co się zmieniło, coś? A, jest dokładka jakaś na dole, jakiś dyfuzor chyba. Jest tutaj jakiś, e, ta malutka dokładeczka, ale chyba wolałbym jakiś inny zderzak. Uuu, ten jest całkiem przyjemny. Karbonowego... <laughs> Jaki dyfuzor, człowieku, to, ale tego nie bierzemy, to za mocne, za mocne. Uuu. Co tu się dzieje? Co oni podokładali? Nie, wla-, wlatujemy chyba w coś takiego po prostu. Rear edge, rear edge, to chyba... <laughs> Cały wtylny karbon, yo. Nie no, mocne te są, ale weźmiemy sobie re-, rear edge'a, fajnie on wygląda. Tak normalnie chcemy cywilną wersję. Spoilery różne, aczkolwiek seryjny spoiler od Supry mega mi się podoba, ale nie, zasko-, nie zaszkodzi zobaczyć. Pierwsza taka loteczka, Aero Wing, uuu, malutki bardzo. To jest jeszcze okej, to wygląda jak seria trochę ulepszona, aczkolwiek chyba zostanę przy seryjnym spoilerze. Te wielkie spoilery też mi nie się... To jest dobre, to ogólnie jest całkiem fajne. Y, same te takie kiełki można powiedzieć. Wiadomo, że za to dowód rejestracyjny by wam zabrali, ale wygląda to nieźle. Ten też jest dobry, Spoiler. On wygląda jak zwykły fabryczny, tylko obniżony i Wing Pro też bardzo mi się podoba. Od razu kojarzą mi się spoilery z R W B, ale zostaniemy przy tych kiełkach. E, ciało! Czy to będą całe bodykity? Całe bodykity, moi drodzy, czyli T D R Rear Body, Apex Rear Body. A, tu błotniki, poszerzenia! Czy ona jest dużo szersza? Dobra, zobaczmy, ona jest równo z oponą. <gasps> Ej, jest dużo szersza. Oby, oby dodali opcję w ogóle... No oby się koła dało szerzej wysunąć, tak szczerze teraz. Titan Rear Body, Race, T D R bierzemy, T D R-a sobie weźmiemy. Ole jest szeroka teraz z tyłu, yo, yo, yo. Front bumper też T D R-a byśmy chcieli. T D R, trochę za sportowy T D R. Myślę, że to U, Front Ace mi się podoba już od razu. Front Ace, Front Ace całkiem mi siedzi. Ale możemy pewnie jeszcze poszerzyć przód, czy nie? Splittery różne. To są na front splittery? Uuu. Splitter by mógł karbonowy być. O właśnie, o właśnie, jakiś karbonowy splitterek ładny. Trochę grube te splittery dodali, tak szczerze. Samego takiego lipa bym chciał mieć, takiego o, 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 o. Ten, ten jest ładny bardzo front, podoba mi się. Lusterka, możemy wlecieć w jakieś karbonowe. Vortex. Ej, dobra, bierzemy Vortexy za kafla. Front ends. I teraz co jeszcze się zmieni?
Jeszcze z przodu poszerzenia. Kurczę, a my mieliśmy tego T D R-a, nie? Z tyłu. Carbon T D R. Normalnego T D R-a by trzeba wziąć, żeby pasowały. Bierzemy T D R-a. Chociaż, kurczę... Nie podoba mi się trochę ten T D R, tak szczerze. Zbyt jest obły. T D R nie ma tego wlotu jak Razor Shell. Weźmiemy Razor Shella, on ma fajny tu wlocik. I jeszcze maskę można zmienić. Jakiś carbon hood. Taki jest za mocny trochę. To, to jest dobre. Aczkolwiek te carbon... <laughs> Ale flex na zlotach by był z tym. Człowieku, wielkie turbo spod maski wystaje. Jo, dobra, to mocno dowalili, nie powiem, że nie. Aczkolwiek ja bym chciał coś bardziej ze smakiem. E, Szczerze mówiąc, nie chcę karbonowej maski, bo ona mi trochę wtedy psuje wygląd pod moje felgi, które mam. Ale taka wycięta mocno też mi nie siedzi. Maski chyba nie zmieniamy. Maskę zostawiam w stoku. Niestety ten look, w który celuję, no nie podobają mi się te maski tutaj. Yy, I teraz najważniejsze pytanie, czy można wysunąć szerzej koła, skoro mamy bodykity? Czy oni tu coś zmienili? Chyba można. Nie. No właśnie, kurczę. No i co z tego, że mamy taki body kit, jak ta opona jest tak schowana tu? Nie, kurczę. Nie, nie, nie. W ogóle nie ma spasu. W ogóle nie ma spasu. Cofamy te body kity, cofamy body kity, no niestety. Tylko side skirta by trzeba zmienić, bo zobaczcie, jaki on jest szeroki teraz. Wszystkie są takie szerokie? No niestety, te boczne dokładki też wszystkie są szerokie, także zostajemy na stoku. No ale mamy wymieniony zderzak przód, zderzak tył, zmieniony spoiler, fajny bardzo dach. Maski mi nie siedziały, ale kurczę, zobaczymy, czy, czy ten spoiler mi siedzi do końca. Na pewno musimy jeszcze wymaksować Suprę. Mhm, dobra, Supra wymaksowana na złote części, zostawimy ją sobie później. Zobaczmy, jak to wygląda. I co, sprawdzamy V-Maxa, ale jedziemy w drugą stronę. Mamy już sto osiemdziesiąt. No Supra czwórka zdecydowanie najszybsza ze wszystkich, którymi dzisiaj jeździliśmy. I ona chyba już ma V-Maxa nabitego. dwieście osiemdziesiąt. Z nitrem ile? trzysta trzydzieści? trzysta trzydzieści chyba w momencie, gdy mamy nitro, także nie należy do najszybszych. Jo, ale ognie lecą po odpuszczeniu gazu, to mi się podoba. Dobra, zaparkujmy ją jeszcze jakoś ładnie. No i tak się ona prezentuje. Mamy zmieniony ten spoiler, sporo tych gadżetów powymieniane. No moim zdaniem nadal wygląda fajnie, ale chyba wróciłbym na seryjny spoiler. Ten spoiler jest fajny, żeby raz sobie pojechać na event, ale jednak seryjny to seryjny.